Witajcie moi kochani, z tej strony Bezio. No i tak jak obiecałem, dzisiaj jest środa, więc dzisiaj nagramy sobie pierwszy odcinek z Goticzka The Dark Saga. Oczywiście ten Gothic przyprawił mnie o wiele, po prostu wiele nerwów, dlatego że nie dość, że zainstalowałem najnowszą łatę i zainstalowałem do niej spolszczenie, to i tak wszystko było po rusku, czy po nie wiadomo jakim języku i po prostu chciałem zainstalować jeszcze raz Dark Sagę i wtedy zabrakło prądu i nie było przez prawie godzinę prądu, więc naprawdę przez tą godzinę mógłbym nagrać dwa odcinki, skonwertować się i jeden już zdążyć zacząć wyrzucać, więc <sighs> no nic. Dobra. Już tutaj startujemy mój super mega telefon. Czekajcie, wyciszę go lepiej, żeby mi tylko burczało, nie dzwonił, więc opcje gry. No i chyba nie ma nic do zmieniania. Jeśli macie jakieś wątpliwości, możecie po prostu mi zaradzić włączenie jakiejś opcji. W międzyczasie jeszcze dźwięk. Dźwięk pozwolę sobie podgłośnić. I rozpoczynamy nową grę, więc ja was zostawiam z intro i widzimy się już tam w grze.
Впервые легенду о черном мече, источнике могущественной магии, я услышал в портовом кабаке Венгарда, столицы Миртаны. Нам с Мариком рассказал ее подвыпивший пират. Тогда мы не придали значения его пьяным бредням, но потом я слышал историю об этом оружии снова и снова, от разных людей, и со временем уже не мог выбросить из головы мысли о сокровище. Даже несмотря на то, что, по слухам, ни единой живой души из тех, кто якобы отправлялся на его поиски, больше никто никогда не видел. И вот однажды в наши руки попала старинная карта с обозначением древнего храма, где по преданию были захоронены черный меч и его прежний владелец. Мы с Мариком просто не могли упустить такой шанс. О, если бы я знал, куда меня приведут эти поиски, я бы, наверное, просто сжег карту. Но боги начертали мне совершенно иную судьбу.
Okej. Jesteśmy już w grze. Nie wiem, może będzie lekko lagować, ale przynajmniej nie powinno. Znaczy, nie, no zawsze na początku zawsze jakoś tak jest. Więc włączmy, zobaczmy, czy... Moje krzesło. Zobaczmy, czy wszystko jest w porządku. Tak, wszystko jest po polsku i mam nadzieję, że napisy również będą po polsku. Więc tak, ja na razie... A nie, zobacz. Nie, jest wszystko po polsku, dobrze. To ja na razie teraz zapiszę, wyłączę, zobaczę, czy wszystko się dobrze nagrało. Jeśli wszystko dobrze się nagrało, to będziemy kontynuować nagranie. Będziemy zapisywać na wszystkich slotach, gdyż czytałem tam, że warto zapisywać na wszystkich slotach, dlatego że ja... A, zaraz w ogóle dokończę, więc za chwilę wracam. Okej, dobra, ale zanim ja się wezmę do nagrywania tego wszystkiego, no to <laughs> upłynie trochę czas, tak? Czekajcie, okno zasłonięte, tamtego, tamtego. Jeśli słyszycie jakieś głosy w tle, to tylko mój brat i jego tam kolega, albo moja mama i tam... Musicie mi za to niestety wybaczyć, ale do najbliższego czasu niestety nie będę miał drzwi do pokoju, dlatego że mam taki dosyć śmieszny łuk nad drzwiami, takie półkole mam nad drzwiami i... What the fuck? I pani... I taki pan, co tutaj był i zapatrzał, to powiedział, że to by trzeba było wszystko zamurować i jakby na przyszłym jakieś drzwi albo coś takiego, bo to taki jakby koleś ogólnie, nie? Tam taki cwaniak, co sobie sprawdzał, czy można tam, czy można tamto i powiedział, że będzie trzeba to zamurować. No, oczywiście nikomu się nie chce, więc
Мы на месте. Можно отправляться на берег. Аластер, нужно сказать капитану, чтобы готовил шлюпки.
pozwolicie, że nie będę czytał.
Да, похоже, ты прав, мой друг. Это как раз тот остров, если верить карте.
Chociaż nie wiem.
Удача еще не покинула меня.
Szczerze mówiąc nie wiem, czy czytać, czy nie.
Прямо не верится.
Myślę, to czytam bardzo szybko, ale jeśli chodzi na głos, to tak sobie.
Сколько времени мы ищем этот клинок? С полгода, наверное. Наследство твоего отца, мир его праху, почти на исходе. Но я верю, что скоро будем праздновать победу и пить не дешевый шнапс, а хорошее вино.
Nie, teraz na pewno go znajdziemy. Mam nadzieję, że ten marynarz nas nie oszukał. Dobra, chyba to.
Я очень надеюсь, что тот моряк нас не надул. В противном случае я его из-под земли достану.
Не горячись, Аластер, я знаю, что ты все равно не отступишься, и мы рано или поздно найдем черный клинок.
Chodź.
В этом ты прав, Марик. Я не привык пасовать перед трудностями.
А вот и наш капитан пожаловал.
To jest...
Что-то он хмурый какой-то, гляди.
O, <laughs> gada jak narąbany.
Аластер, у нас гости.
Ты о чем?
А ты погляди слева по борту.
Nie dostał. Możemy jedynie.
Видишь, к нам шхуна идет.
И вправду корабль. Мы тут с Мариком немного заболтались.
Statek.
Как ты думаешь, чье это судно?
Не думаю, знаю. Ты на флаках посмотри, лопни моя селезенка.
Nie potrzebuje jeszcze więcej kłopotów.
Черт, это пираты! Нужно немедленно уходить.
Верно. Нужно поднимать паруса. Против этих акульих выкидышей мы не выстоим. Там наверняка абордажная команда из матерых рубак.
Wysłuchaj.
А у нас нормальных бойцов человека 4.
Trudno mi w to uwierzyć.
Остальные разбегутся, как крысы, если начнется серьезная переделка.
Nie rozumiem w ogóle, czemu cię tak przejmuje.
А вот если мы поторопимся, то успеем уйти. <laughs> Наше судно раза в два быстроходнее пиратской каракатицы.
Хорошо, Карр, командуй.
Nie sądzę, żeby w tej sprawie coś się zmieniło. Mam własne zdanie na ten temat. Nie mów, że o tym nie wiesz.
I tak. Może teraz coś...
В сущности, вам уже некуда спешить.
Ot? No tak. Znowu. Gadanina. Nie mam czasu na rozmowę. Podnosić żagle. Nie ma czasu na rozmowy, tak?
Некогда разговаривать.
Weź się zagadywaj.
Поднимайте паруса!
Тебе придется выслушать меня, сейчас на кону стоят ваши жизни.
O czym ty mówisz?
Ты это о чем?
Вы упустили свой шанс, друзья! Теперь вы либо сдадитесь нам, либо мы вас всех прикончим. Мои парни придержат ваш пыл, пока Гар с друзьями не окажется здесь.
Przeklęty zdrajca, mów ile chcesz, żebyśmy mogli odejść. Nie, niech cię szlag i ty jesteś z nami. A chyba to jest lepsze.
Проклятие! Ты с ними заодно?
Если вы сдадитесь, то даю слово, останетесь живы. У вас на корабле все равно нечем поживиться. А вот за вас орки отвалят целую кучу золота. Сопротивление бесполезно, в трюме течь, там уже на 3 локтя воды. Так или иначе, корабль пойдет на дно, даже если вы справитесь с нами и оторветесь от Каталины Гарда.
Мне нужно посоветоваться с другом.
Хорошо, у вас 1 минута.
Что будем делать?
Отступаем к правому борту. Если не выйдет отбиться, прыгаем в воду и плывем к берегу. А там посмотрим.
Эй вы, ну-ка, хватит шептаться, ваше время истекло. Бросайте свои железки, сопляки.
Тебе-то я успею кишки выпустить, мразь!
Okej, chyba trzeba uciekać. Chyba że można z nim walczyć. Zapiszmy i zobaczmy, czy można z nim walczyć. Czy jednak jest nieśmiertelny albo coś takiego. Coś tak podejrzewam właśnie. Auć, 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 auć. Okej, jest nieśmiertelny, ty ja też jestem nieśmiertelny, to? Ja, dobra. Więc, <laughs> dobra, nie ma co, skaczemy, tak jak mówiliśmy. Poza tym, czy statek się pali? Dobra, nie wiem, dobra, nie wiem, uciekamy. Ogólnie jeśli interesuje mnie, jeśli was interesuje, to jest na tym statku. No dobra. Jezu.
Наша радость от удачного побега длилась недолго. На берегу нас уже ждали, с широкими улыбками и острыми саблями. Опа! А вот и твой дружок нашелся. Ну что, приплыли? Все, что было дальше, напоминало дурной сон. Изнурительная дорога, лагерь орков, звон золота, довольная ухмылка главаря пиратов. Но окончательное прозрение наступило лишь тогда, когда на нас стали заклепывать кандалы и ошейники. Захотелось залаять или скорее завыть.
Стоять и не двигаться, Морра, пока мы не спуститься вниз.
Вот мы влипли. Угораздило же так попасться. А я ведь говорил тебе, что вся эта затея с клинком плохо кончится.
Да, попали хорошо. Как же я сразу не раскусил ловушку. Ведь этот Моран мне сразу не понравился. Ты видел его рожу? По нему давно петля плачет.
Слушай, что делать будем? Орки нас так просто отсюда не выпустят. А идти на открытый бой – это самоубийство. Они нас тут же прирежут. Чувствую, дело худо.
Не печалься, Марик, как-нибудь выкрутимся.
No, jaka fajna winda.
Помнишь поговорку? Даже из желудка у дракона есть хотя бы один выход.
A dobra, jesteśmy już w tej kopalni. Jak się dowiedzieliśmy przed chwilą.
<laughs>
Нашел время для шуток.
Dobra, może oni najpierw nie dokończą.
А ты предлагаешь сесть и плакать о своей несчастной судьбе? Нет, друг, мы обязательно вырвемся отсюда и заберем этот чертов клинок.
Nie wiem właśnie, czy czytać, czy nie, bo ten ich dubbing może mi trochę zagłuszyć niestety.
Ты же знаешь меня. Если я что-то решил, меня ничто не остановит. Ни орки, ни пираты, ни даже сам Белиар.
Да уж, тебя-то я знаю, сколько помню.
Więc to moje czytanie może się zdać na marne.
Тише, кажется, и о нас вспомнили.
No, rozdział pierwszy. Z tego co wiem, są 4 rozdziały. Więc nieźle. Że... No, <laughs> nie dają, nie dadzą powiedzieć, nie dadzą.
Очень слабый, быстро умирай.
No mory, jesteście słabi, szybko umieracie, o to.
А добыть новые рабы на этом острове трудно.
No nie wiem, czy czytać, czy nie. Zobaczę, jak to wyjdzie na odcinku.
И пираты плохо работать, давать очень мало рабов.
Jeśli oni nie będą mówić tak za głośno, to wtedy będę czytał za nich
Зачем вы поймали нас? Что это за место?
Это рудная шахта.
po polsku, tak.
Здесь рабы добывают руду для великих тарат.
Mam nadzieję, żeby nie po chińsku.
Другое вам знать не надо.
Но...
Мора, ты новенький, и поэтому я говорю тебе правила, но только один раз. Если я не разрешай, вы не разговаривать, не спать, не есть. Я ваш господин, вы подчиняйся мне или умереть. Вы мои рабы и должны каждый день добывать норму руды, 5 десятков кусков, и приноси руду сюда. За это я разрешаю вам мало отдыхать. Кто не слушайся ушак, я убивай. Как только Мора услышит горн, он должен приходи и сдавай мне дневную норму. Если ты не приходи и не приноси руду после сигнал, то мы убивать тебя. Мора должен соблюдать порядок в шахтах. За рабы смотреть много охранник на вышках. И если Мора захоти к ним полезть, они убивай Мора.
Возможно, мы сможем договориться? У меня есть куча золота и артефактов. Я зарыл их неподалеку на этом острове. Если бы ты отпустил нас, я бы щедро вознаградил тебя.
Еще одно слово, Морра, и ты узнать, что такое гнев ушака. И не думай, что ты перехитрить меня.
Похоже, придется изобразить покорность.
I teraz trzeba kiwnięcie głową. Pewnie tam po prostu by wyciągnął ten swój, nie wiem, co to jest, jakiś sierp i by nas po prostu zabił.
Глупый Морра чему-то научился. <laughs> Веди себя тихо и делай свою работу. Я буду смотреть за тобой.
Dobra, więc skończmy te gadanie, już chcę pozbierać ważne rzeczy, między innymi mięso kopacza.
Все оказалось куда хуже, чем я думал. Договориться с орками вряд ли получится.
А я тебе говорил. Может, у тебя уже есть какой-нибудь план?
Пока нет, но я обязательно что-нибудь придумаю. Предлагаю на время разделиться. Мне нужно узнать у рабов все об орках. Думаю, они подскажут, как нам быть.
Хорошо. А что делать? Брать кирку и долбить эту чертову скалу?
Хорошо, to jest dobrze, tak jak mówiłem ostatnim razem.
Да, хотя если ты настаиваешь, мы можем поменяться.
Podczas instalacji mówiłem хорошо oraz mówiłem ja ciebie nie ponimaju.
Я добываю руду, а ты готовишь план побега.
Нет. Пусть уж лучше будет по-твоему.
Zawsze jakiegoś.
Ведь ты всегда был намного хитрее и изворотливее меня.
Ладно, пойду приниматься за дело. А ты держи меня в курсе. Если что-нибудь узнаешь, сразу сообщи.
Конечно, друг.
Dobra, więc Marik, bo tak się nazywa, jestem Alaster. I tak, mam tylko kill off, tak, 0 złota, IH, IH, tak, IH. Dlaczego mam taki wielki ekwipunek? Dlatego, że zmieniłem sobie w Gothic W folderze z Gothiciem jest właśnie taki notatnik Gothic i tam trzeba zejść do ekwipunek i tam pod ekwipunek znaleźć taką pewną rzecz, gdzie bodajże slot pisze i tam właśnie wtedy trzeba najzwyczajniej kliknąć tam, bo tam jest 5, a my musimy kliknąć na te 5, skreślić je i wpisać 16 na przykład, bo to jest maksymalnie bodajże.
Мне никогда не открыть это без нужного ключа.
Potrzebuję odpowiedniego klucza. A ogólnie z tego co wiem to, znaczy z tego co wiem, ten klucz jest tutaj, no właśnie. Dlatego, że na początku w tej pierwszej lokacji znajdują się skrzynie, a 2 metry od nich znajdują się głównie klucze.
Мне никогда не открыть это без нужного ключа.
Czyli jednak do innego to jest. Więc tak.
Эй!
To jest Wisp, ale nie chcę się z nim gadać, gdyż nim od razu chyba rozpocznie się zadanie. Rudy Wisp jest rudy. Nie to, żebym miał coś do rudych. Za dużo i samu. I tak. Jeśli naprawdę słyszycie jakieś głosy w tle, to bardzo was za to przepraszam, ale do następnego odcinka postaram się coś wymyślić z tymi drzwiami. Nie wiem, czy zakryć je jakoś kocem, czy poprzybijać dechy, żeby nie było tego słychać i naprawdę bardzo was przepraszam. No i tutaj właśnie takie lagi, ale to dlatego, że przed chwilą zaczęliśmy grę, a ten obszar, ta kopalnia, ona się wydaje taka mała, a jest ogromna. Naprawdę powiem wam, że jest masakrycznie ogromna. Tam jeszcze u góry, kurde, to są jeszcze dwa poziomy chyba tego, pełno jakichś domów, masakra. Jakiś tam orkowie wszędzie siedzą, blablabla. Aż mi się, jak sobie pomyślę, że jeszcze raz mam to przechodzić, aż mi się trochę nie chce, dlatego, że trochę się nagłuchowałem, a później dopiero bodajże jak już zostałem najemnikiem orków, tak, o, ale ty spoilerujesz, Bezio, skończ! I tak, wtedy dopiero się kapnąłem, że istnieje coś takiego jak na przykład na stronie tam takie solucja, o właśnie, taka solucja i do tej solucji po prostu są, w tej solucji są wszystkie misje napisane, jakie zrobić i tak dalej. Z tego co pamiętam, Alaster może tędy przejść. Patrzcie, ruda. A tutaj walutą jest ruda. I jakbyście chcieli wejść przez te drzwi, byście po prostu umarli. Ta-da! I ogólnie ten kufer był zamknięty, ale tam mamy klucz, więc chyba jednak to był do niego klucz. Kiedyś pamiętam, próbowałem przejść, próbowałem nawet skakać z samej góry tam, ale nie udawało mi się to. I z tego co pamiętam, to stamtąd można skoczyć. Albo stamtąd, ale życie się dużo traci. Więc 20. Dlaczego tak się bardzo ucieszyłem? Dlatego, że przez kopanie, bo musimy bodajże o 20, to jest czas 9:43. Musimy niestety kopać rudę.
i oddawać tą... Musimy bodajże kopać dwa razy i wtedy tam będzie, że mamy normę, tak? Bo jest pół normy i potem wykopiemy i jest norma. Więc dzięki temu... Nie chcę z tobą gadać. To jest film, gdzie zbieram grzyby. Jestem grzybiarzem. Tak, możecie mnie poznać jako grzybiarza. Gdyż w każdym Gothicu, nie wiem, czy to jest trójka, czy to jest dwójka, czy to jest jedynka, czy to jakiś mod, czy nie, zbieram full grzybów, wszystkie grzyby zbieram. No, o, na przykład, jeśli są jakieś ukryte, także to także nie zdziwcie się, jak ich nie wezmę, bo ja w każdy kąt się nie wciskam. No chyba że jest jakaś misja znaleźć, przyłóżmy pierścień albo coś takiego, to wtedy się wciskam w każdy kąt i no, i wciskam się w każdy kąt. Więc, o, na przykład, patrz, tutaj pod łóżkiem rośnie sobie grzybek. Ogółem, okej. Ogółem za spanie też, jeśli będziemy spać całą dobę, to bodajże stracimy życie, 5 punktów albo 6. To samo zakopanie, jeśli będziemy przypuśćmy chcieli wykopać kilka norm dziennie, bo ja tak robiłem właśnie, bo mamy się stąd ogólnie wydostać z tej kopalni, mamy tak kombinować, żeby się z niej wydostać. No i ja po prostu taki sobie myk zrobiłem, że po prostu sobie wykopałem bodajże 20, Boże, 20, 10 tych norm, czy tam 12, coś w tym deseń i po prostu kopałem i już się po prostu nie musiałem kopać. Dlatego, że zrobiłem sobie taką małą, nie wiem czemu, ale gubię słowa. Taki mały zapas, o. Więc no, musicie mi też wybaczyć takie moje jąkanie się, ale wiecie, to pierwszy raz nagrywam, ciężko jakby trzymać ten, no właśnie, o tym mówię. Ciężko właśnie trzymać taką normę zgadania, że gadam, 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 ciągle, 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 ciągle. Bo czasami człowiek też się zatnie.
Мне никогда не открыть это без нужного ключа.
Taki na przykład ja. Bezio, tak. I pozdrawiam wszystkie osoby, które mnie hejtują, między innymi taki pan MZP, tak. I w ogóle disiory takie walą, że aż jak słyszałem, to po prostu mi się słabo robiło. Tak po prostu miałem zapaść raz czy drugi. Różnie to bywa. Takim jednym czy drugim się nie spodoba to, co się robi i no.
I właśnie w tym miejscu skończył nam się czas, więc ja już będę kończył. Więc no, o czym rozmawialiśmy dzisiaj? Mówiłem o disiorach dokładnie przed chwilą. Jeśli chodzi o jakieś tam patche, nie będę ich instalował, wolę już grać na starych wersjach, dlatego że wszystkie patche po zainstalowaniu mają menu po polsku, ale wszystkie misje są po bodajże krzakowatemu, bo to są w ogóle słowa z tego, co się dowiedziałem. To są praktycznie jakieś wzorki. I nie wiem, ja nie będę się w to bawił. Raz już kiedyś próbowałem robić, nie udało mi się, teraz też próbowałem robić, nie udało mi się, no to już to oleję, wolę grać na starej wersji. Trochę nawet zbagowanej z tego, co wiem. Ale dobra. W tym miejscu kończymy pierwszy odcinek, krótki. Dzisiaj jeszcze zrobię drugi 20-minutowy i wrzucę go jutro, ale w piątek postaram się, nie wiem, 25-minutowy. O ile znowu nie będzie prądu, gdyż nagrałbym to wszystko o wiele wcześniej, tylko nie było prądu. Jeśli zgubiłem jakiś temat, zacząłem mówić i go nie skończyłem, to was za to przepraszam i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się i cześć.